I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my
Z tej strony Pony i dziś mam dla Was konkurs na 50 widzów. Dobra, najpierw otworzę paczuszki, znaczy boże, no nagrody, a potem wytłumaczę wszystkie zasady konkursu. No, okej, więc otworzę. Tu jeszcze raz zapakowane. Okej, więc tak. Zacznę od tego, że konkurs sponsorował mi Net Cube, za co bardzo, ale to bardzo mu dziękuję. Polecam jego aukcję na Allegro. Link będziecie mieli w opisie, ma bardzo dużo fajnych, tanich kostek. Dobra, więc tak, w środku mam trzy kosteczki, dwie dla mnie, a jedna na konkurs. Mnóstwo długopisów, 4 smarmaru. A, jeszcze jeden długopis, aż 5. Smarmaru, dużo naklejek. Tu jest rachunek, to nieważne. Jeszcze woreczek tu. I jeszcze coś tu mam. Ciekawe co to. O, i taki fajny bryloczek Net Cube. Bardzo fajnie, dziękuję. Dobra, otworzę te kostki jeszcze. Nie chcę uszkodzić pudełka. Dziękuję również wszystkim, którzy mnie subskrybują za te 50 widzów. Dobra. Więc to wszystko mamy w paczuszce. Bardzo fajnie, dużo. Dziękuję jeszcze raz. Link do aukcji Net Cube'a macie w opisie. I tak, co jest na konkurs? Pierwsza konkurencja to będzie losowanie komentarzy. I w losowaniu komentarzy macie do wygrania smarmaru mały, 10 ml, woreczek od Netcube'a, taki, Dwa długopisy, dwa różne kolory. I co? I chyba tyle. Aha, przepraszam, jeszcze jedno z ważniejszych. Naklejki do kości. Ach, dużo folii transferowych. Naklejki do trójki oraz do czwórki. O, proszę. Aha, mam razy dwa. Więc tak, tu macie naklejki fluo do trójki, a tutaj jeszcze do czwórki. Więc tak, co trzeba zrobić? Zacznę od konkursu. Co trzeba zrobić? Trzeba zasubskrybować mój kanał, lajknąć ten filmik i już jesteście w konkursie. I pierwsza konkurencja właśnie, w której macie do wygrania naklejki do trójki, naklejki do czwórki, fluo, dwa długopisy, woreczek oraz smar maru. W tej konkurencji musicie dać pod tym filmikiem komentarz biorę udział. Każdy użytkownik może dać tylko jeden komentarz. Po prostu biorę udział pod tym filmikiem. No i ja zrobię losowanie. Jak ktoś da dwa komentarze, to od razu usuwam. Oraz jak ktoś da inny komentarz niż biorę udział, to również usunę. No i macie to wszystko do wygrania tu. A teraz druga konkurencja, czyli zgadywanie czasów. Będziecie mieli w opisie filmu link do pewnego filmiku, w którym taki króciutki filmik i tam macie dać trzy czasy, jakie, no zgadujecie po prostu trzy czasy do kości 2x2. Ja będę układał kość 2x2, jak będą wyniki konkursu. Jak ktoś trafi któryś z tych czasów, to wygra kostkę 2x2 ShengShou na białym plastiku. Czekajcie, otwarłem właśnie pudełko. Jeszcze jest instrukcja. Bardzo fajna kosteczka. Polecam. Ja na niej nie będę jakoś układał, bo nie chcę. Bo to kostka na konkurs, więc kostka ShengShou. Naklejki do niej, takie zwykłe, tu nie bez zaokrąglenia. Do niej możecie sobie od razu zmienić. Oraz worek, jeszcze jeden woreczek dam i dwa długopisy. O.
Więc to jest druga konkurencja. I tak, wszystkie 3 czasy macie dać w jednym komentarzu. Najlepiej jeden pod drugim albo oddzielone spacjami, żeby nie były tak w jednym ciągu. Po prostu najlepiej było, jakbyście dali jeden pod drugim. No i co? No i to by było chyba na tyle. Konkurs będzie trwał około 3 tygodnie. Tak mniej więcej. Więc jeszcze raz, subskrybujecie mój kanał, lajkujecie filmik, dajecie komentarz biorę udział. I jeśli wylosuję was, macie 2 sety naklejek, woreczek, 2 długopisy oraz smar maru. To wszystko wyślę pocztą. I wchodzicie w link, którym wam podam do drugiego filmiku. I tam wpisujecie 3 czasy, jakie myślicie, że zrobię w kości 2x2x2. I tam możecie wygrać właśnie dwójkę Shengshu. Do niej jeszcze naklejki, również 2 długopisy i jeszcze dołożę woreczek. No to to by było na tyle, jeśli chodzi o konkurs. Będzie, jak już mówiłem, trwał około 3 tygodnie, więc tu na Was czekają nagrody. A tutaj jeszcze powiem coś na temat kości dla mnie. Tu mam moją link po. Ale fajna. No, dużo osób mówiło, że to świetna kostka, ja prawdopodobnie się na nią przerzucę. Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Taki jakby biały krzyżak ma. No, recenzji możecie się spodziewać na moim kanale. I 3x3 Shengshu Wind, wiatr. O Jezu, pudełko już poszło, no trudno. No, a nie, chyba jest nasmarowana. Czekajcie. No nie wiem, no jeszcze ją tam nasmaruję ewentualnie i... Ale pierwsze wrażenie również pozytywne, fajna kostka. No to to by było na tyle. Recenzję kości 2x2, czy tam jakieś porównanie dwójek za niedługo będzie prawdopodobnie na moim kanale. No i co? To by było na tyle. Dziękuję bardzo. Komentujcie filmik, tu czekają na Was nagrody. No. No to to by było na tyle. Pamiętajcie, tylko jeden komentarz może być, więcej nie. No i hej.